Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w F1 2011, F1 2012. Zagrajmy w Need for Speed Most Wanted, z Grida 2, Dirt 2, w Need for Speed Rivals,
To Split Second.
Forza Horizon, The Crew, w Forzie Horizon 2. Witajcie, moi drodzy, w tym krótkim vlogu informacyjnym, w którym chciałbym wam bardzo serdecznie podziękować za te 10 tysięcy widzów, które mi daliście. Road to Need for Speed 2015.